Taki macie pogląd, jaką macie perspektywę. Dzisiaj zobaczymy właśnie, jak bardzo perspektywa wpływa na nasz pogląd na rzeczy. Bo czasem rzeczy wyglądają inaczej, niż można by tego było przypuszczać na pierwszy rzut oka, jakby. Nieważne w sumie, zostawcie łapkę w górę, bo przypominam wam, że 7000 łapek w górę dzisiaj, no może nie dzisiaj, ale ogólnie 7000 łapek w górę, to kolejny odcinek z tej serii na moim kanale, redditowym kanale. Więc łapka w górę i zobaczymy, czy dzisiejsze perspektywy rozwalą nam mózg. Na to zdjęcie trzeba chwilę dłużej popatrzeć, żeby zauważyć, że to drzewo dokończyło troszeczkę twarz tego jelonka tutaj. A to... okej, na początku nie zauważyłem, że jest tutaj naprawdę pies. Myślałem, że to jest ten niedźwiedź z obrazka. A czy ktoś mi wytłumaczy? Aha, okej, dobra, na to potrzebowałem chwili, bo zastanawiałem się, co to za lina przycina to zdjęcie w pół. Dopóki nie zauważyłem, że to po prostu auto stojące z tak mocnym lakierem, że aż jakby, no widzicie, no to aż lustro normalnie. Czy to na pewno nie jest Photoshop? Chociaż nie, bo widać, że tu, okej. Czy ja tutaj widzę to samo, co w... O nie, dobra, widziałem tutaj coś na pewno innego niż dłonie, okej? Ale tutaj za to widzę chmurki. Znaczy chmurki takie, wiecie, na obrazie czy coś, kiedy w rzeczywistości jest to nie wiem co, trzeba chyba zobaczyć pełny obraz. O nie, naprawdę? To jest fajne w fotografii, to znaczy, że możecie za pomocą tak prostych trików zrobić tak fajny efekt. No bo jakby, no to naprawdę wygląda jak obraz i okej, jak na to się patrzyłem, to skapnąłem się, że tutaj jest kocyk, ale te chmury, ten tutaj dół i te drzewa, właśnie, jak te drzewa zrobili? <laughs> O nie, to jest zdjęcie zrobione w idealnym momencie. Tak by wyglądał wasz pies w okularach, gdyby je chciał nosić. To jest concrete, czyli beton, chyba beton, ale z góry wygląda w takim przybliżeniu przynajmniej jak miasto. A co jest nie tak z tym zdjęciem? Ja w sumie nie za bardzo wiem. Latający tors? Okej, nie wiem, o co chodzi, może wy wiecie? Wiatraczek na suficie, który mi by się osobiście przydał w pokoju, bo kiedy nagrywam, to uwierzcie, że jest naprawdę ciepło już po dwóch filmach. O kurcze, okej, tego się nie spodziewałem. <laughs> To ten moment, kiedy mój kot został dywanem? Okej. To jest zdjęcie zrobione w ten sam sposób, w jaki został nagrany poprzedni film z wiatrakiem. No tyle, że tutaj mamy kałużę. <laughs> Ja bym się wystraszył, gdybym jechał pociągiem, popatrzyłbym na pasażerów przed sobą i zobaczyłbym taką wystającą twarz, zerkającą w moją stronę właśnie z taką miną. O co chodzi z tym? Za bardzo nie wiem. Znaczy wiem o co chodzi. Chodzi o to, że tutaj jest idealnie narysowana, no właśnie, no na pewno to nie jest okrąg, może spłaszczony okrąg, no ale jakby jaki był cel zrobienia tego? Czy ktoś mi wytłumaczy jakby? Bo to wygląda fajnie, ale to chyba nie jest miejsce turystyczne. To na pewno nie jest miejsce turystyczne, to jest miejsce dokowania statków zapewne. Znaczy jest tu woda i wygląda to jak port. I to chyba, nie wiem, jakby wiecie, no żeglarz ze mnie żaden. Skąd ja mogę wiedzieć? <laughs> Latający pies, okej. Ja podejrzewam, jak to zostało zrobione.
Co? To jest zdjęcie zrobione z bardzo wysoka, do takiego stopnia, że te tutaj kajaki wyglądają, jakby były co najmniej zabawkowe. I na początku myślałem, że one są zabawkowe. Duży kot czy mała kanapa? Obstawiam to drugie. O nie, to <laughs> wyglądało na początku bardzo niefortunnie. I jakby najważniejsze to się jest nie przejmować tym, co mówią, bo nie wszyscy wiedzą, jak jest. Ona ma coś bardzo nie tak z twarzą, a nie, to są dwie twarze na jedną nałożone. Znaczy jej twarz kończy się chyba w tym miejscu, a dalej już jest twarz innej osoby, ale na początku wyglądała bardzo krzywo. Czy to jest lustro, czy dziura w ścianie? Dobre pytanie. A, dobra, jest odpowiedź w opisie. Okej. Ten budynek też jest zrobiony na skos, co nie ulega wątpliwości, no bo jak inaczej byście wytłumaczyli tak cienką ścianę, ale jakby, no, trochę myli ten tutaj, ta druga część. I żeby nie było, to nie jest tak, że teraz odpaliłem znowu to samo zdjęcie, tylko po prostu zostało wrzucone dwa razy pod rząd. <laughs> Niezły rower. Taki terenowy trochę. Jakby mieć rower z taką oponą, no to można by było wjechać wszędzie, to fakt, no ale z drugiej strony nie można by było wjechać nigdzie, bo byłoby za ciężko. Czy to jest syrena na dachu tego budynku? Czy na płocie? Chyba na płocie. Góry, które wyglądają jak twarze. No, powiedzmy, że do jakiegoś stopnia nawet mógłbym na to pójść, gdyby nie to, że wygląda to trochę bardziej jak rozmemłane twarze. <laughs> Ta latająca skrzynka na listy dla mnie wyglądała na przykład jak pistolet, okej? Dlaczego wygląda, jakby latała? Dobre pytanie w sumie. <laughs> O nie, to jest tragiczne zdjęcie. Kiedy pies nie może się zdecydować, czy w sumie to chciałby się położyć, czy usiąść. Więc leży siedząc. Oczywiście na ścianie. Ja to widzę, okej, żeby nie było. Nie jestem ślepy. Jak moglibyście sugerować w komentarzach. Co to jest? To jest medyczna wanna? Co to ma znaczyć? Jakby, czy wanny dzielą się na te medyczne i niemedyczne? Czy krany też się dzieli na medyczne i niemedyczne? O nie, to wygląda naprawdę, <laughs> naprawdę creepy. Nie potrafię tego za bardzo wyrenderować, co tu się stało. <laughs> Ja nie wiem, czy to jest jakiś mój w ogóle komentarz potrzebny do tego. Tak <laughs> samo, nie wiem, co się stało, że to zdjęcie w ogóle zostało zrobione. A tym razem mamy film, ale nie wiem, ej, on wygląda, jakby się dotykał dachu budynku. No, w pewnym przynajmniej sensie, no. Tak sobie ustawił sprytnie tą kamerę, żeby co? Żeby mieć na jaki dział to wrzucić? Jestem ciekaw, dlaczego to w ogóle wylądowało na tym dziale, bo o ile okej, jakaś tam iluzja jest, no to nie wiem, czemu to ma aż tyle lajków. Tak samo nie wiem, dlaczego ona mu wlewa kolę do buzi. Czy to tak na pewno powinno być? A nie, <laughs> to on trzyma tą kolę. Straszne.
Ach, te nogi, teraz zgadnijcie, które należą do kogo, bo spodnie są identyczne tak samo jak buty. Złapana na kamerze. To się nazywa dopiero strach na wróble. Takiego nawet ja bym się mógł przestraszyć. O nie, tego też się można przestraszyć. Ale to co to jest? Czy to jest jakiś padający cień? Bo on tu, widzicie, ma taką pomarańczową skórę. Nagle jest oddzielenie linią i jest normalnie. Nie wiem, napiszcie. <laughs> Okej. Jakby tutaj to, nie wiem, kto stoi za kim. Chyba on stoi za nim. Okej, cały czas myślałem, że jest na odwrót. Te nogi nieźle mi najechały na psychikę. Taki tam ptaszek bez głowy. To zdjęcie, myślę, nie wymaga jakiegoś dodatkowego komentarza, ale tutaj już jakby wiadomo. A to ja już widzę od razu, o co chodzi, że to jest taka miniaturka, taka makieta, jaką zawsze się robi pod pociągi. Szczerze, zawsze mnie jarały takie makiety. To znaczy były na tyle szczegółowe, że mogłem sobie wyobrazić, że mając taką makietę nie potrzebuję żadnych innych zabawek. No ale to zdjęcie, okej, jakby może jak ktoś nie był zagłębiony w temat, to może by się nabrał. <laughs> O nie! Czy to jest ta sama papuga? Chyba nie, bo ta jest mniej czerwona niż ta. <laughs> Ale śmiesznie to wygląda. Co to jest? Ogromna struktura na pustyni? A ja tutaj nie widzę żadnej ogromnej struktury. Widzę tutaj coś, co jest niewiele większe niż wieża Jengi, bo tutaj nawet są klocki Jengi w tle. Dlaczego ktoś by miał powiedzieć, że to jest pustynia? No nie wiem. Może wy mi powiecie. To wygląda jak nie powiem co. A rozumiem. Musiałem na to zdjęcie troszkę dłużej popatrzeć, żeby skumać, o co chodzi. Chodzi o tytuł tej książki, która w rzeczywistości ma nazwę Glass Castle, czyli jakby, no ucięło po prostu <laughs> literki, ale można by było dziwne wnioski z tego wyciągnąć. Nie jestem do końca pewien, której nogi brakuje, ale ja widzę. Brakuje chyba prawej łapy. Jeżeli się ze mną zgadzacie, a nie, dobra, jednak widzę. To brakuje prawej nogi. Jeżeli się ze mną zgadzacie, to zostawcie łapkę w górę. A jak nie, to zostawcie suba. Wtedy to podliczę jakoś, wiecie, o co chodzi. To myślę, że też nie wymaga komentarza. <laughs> Jakby ja już widzę, co ludzie na Redditach widzą we wszystkich zdjęciach. Czy to jest nieokrojony ziemniak? Czy jakby... Co to jest? To mi wygląda bardziej na jakąś grafikę na talerzu, aniżeli na prawdziwego ziemniora. <laughs> Mały basen. Okej, jakby perspektywa, kąty, wszystko się zgadza. On stoi tak naprawdę na skoczni, jakbyście nie wiedzieli, chociaż wydaje mi się, że nie jesteście tacy głupi, więc zostawcie łapkę w górę, bo każdy to nie jest głupi, zostawia łapkę w górę, a każdy to jest głupi, też zostawia łapkę w górę, więc zostaw łapkę w górę, bo będę to jeszcze mówił kilka razy podczas odcinka, chyba że zostawicie łapkę w górę. No cóż, chyba widać. <laughs> Okej. To zdjęcie jest mocne. Jestem prawie pewien, że już widziałem to zdjęcie Albo przynajmniej jakieś inne zdjęcie, które miało dosłownie ten sam motyw. Przez chwilę można było się nabrać, że to są prawdziwi rowerzyści. No tyle, że... No nie no, tylko na pierwszy rzut oka to wygląda tak realistycznie. A to na pewno nie jest Photoshop? To znaczy, spróbujcie mi to wytłumaczyć. Czy naprawdę dwa psy szły za sobą tak idealnie, że aż powstała ośmionoga? Zaraz, bo jakby sobie teraz te nogi policzyć, to coś nie do końca współgra w sumie. To znaczy nie widać ósmej nogi ani normalnie, ani w refleksji. I dziób tego psa, <laughs> pysk tego psa jakby jest trochę przydługi, nienaturalnie przydługi. Czy naprawdę on wyciągnął tak dużą marchewkę? Jakby wnioskując po dziale, to chyba nie, ale naprawdę tak wygląda. Ta iluzja niechcący mi się odpaliła bez was, ale spróbuję jeszcze raz zobaczyć, co się stało. On sięgnie po butelkę Coca-Coli, okej, i sięgnął po Coca-Colę i przyciągnął ją. Co jest? Ej, zaraz. Czy ten film jest specjalnie tak zepsuty? Ej, nie, dobra, to jest mocny film. To na pewno zostało zrobione przy użyciu jakiegoś programu. O nie, to jest obrzydliwe, to wygląda, jakby mu wkładała palec do oka. Tak perfidnie po prostu, zanurzony do połowy co najmniej. Czy to jest rdza? Naprawdę? <laughs> Ktoś stwierdził, że ta rdza wygląda jak jakaś wyspa widziana z samolotu. Okej, może się tak pocieszać. Co to jest? Popatrzcie. Jestem ciekaw, czy ten obraz jest zrobiony w 3D, czy jest to jakoś inaczej rozwiązane? O nie, to było za mocne. Tego się nie spodziewałem. To wygląda na pierwszy rzut oka nawet smacznie? Chyba, to znaczy wygląda trochę jak słodycze, ale to są kable. Wyobraźcie sobie taki kabel trzymać w ręku. Teraz już przynajmniej wiecie, co jest w środku. Znaczy no, już było podobne zdjęcie, ale podejrzewam, że nie wszystkie odcinki oglądacie, więc zmieńcie to. Zostawcie łapkę w górę i subskrybujcie kanał, żeby wtedy żadnego filmu nie przegapić. No bo jak będziecie mieli suba, to będziecie wszystkie odcinki chyba oglądać. Znaczy, chyba, nie wiem. Ale łapka w górę się należy, chyba, bo też nie wiem. A czy zostawiliście? Nie wiem, ale zostawcie. I widzimy się jutro o 10:30. Cześć.